Zastanawiam się, czy może se nie nagrać, kurde, robienia hamulców w UAZie. Tylko, kurde, no tak jak mówiłem, nie bardzo mam warunki na to nagrywanie. Jakby to było w garage. O panie! Kto to panu tak To by było w garage elegancko, ale nie ma garage, kurde. Garage. Pałki z garage. A kilwa z garaż. I te sprawy. <laughs> Stawiaj namiot. Właśnie nie wiem, co zrobić. Kurde, no. Miały być te... No stoi pod chmurką, no. Na szorcie było, jak kurwa w środku deszcz pada. On mi zgnije, jak ja go będę coś muszę zrobić. Jak ja go będę trzymał pod chmurką, to on mi za 2 lata to z niego kupka rdzy zostanie. On tak przecieka wszędzie. Muszę coś tam, nie wiem, nad ramką szyby, tam połączenie ramki szyby, kurwa, z plandeką tam z czymś, to muszę rozebrać, zobaczyć, co się tam dzieje. Pod szybą, pod tą ramką szyby. Muszę zdjąć całą plandekę, stelaż rozmontować, trochę szyby położyć przed nią. Kurwa, miałem tu skręcić.
Aaaa!
Zobaczyć, o co chodzi. Kurde, tak się tam leje. Blaszaka na zgłoszenie nie mogę, nie. Miasto se powymyślało jakieś tam linie zabudowy, różne cuda, że nie mogus, nie zmieści się. Tutaj linia zabudowy, tam jakaś rura, idzie pod ziemią, tam coś tam i chuj ci w dupę nie postawisz pan garagę. Bo jakoś tam wiatę coś tam się chyba uda, ale nie wiem. Wiatę w sumie można by było, a w wiacie można dać 3 ściany, nie? Ja jest wiatą? Nie wiem. Samowolka, ta, jakiś widz zaraz wyczai, gdzie co i jak i pójdzie pismo do urzędu czy coś, przyjdą smutni państwo, że tutaj wizja lokalna, dzień dobry, mieliśmy skargę, że samowola, tutaj proszę, proszę zmontować już. Nie wiem. To jest jeszcze, no teraz to w ogóle wyczyściłem sobie konto tym kurwa złomem, więc chwilowo i tak jest to jakby, no kurwa, po chuj mnie to schamowało teraz!
Aaaa!
No. Te takie bez zgłoszenia, no to tak czy siak, bez zgłoszenia jak coś stawiasz, to trzeba pilnować i tak tych wszystkich, wiesz, wytycznych prawa budowlanego i tam przepisów, planów zagospodarowania przestrzennego, coś tam, coś tam. To nawet jak bez zgłoszenia to się trzeba pilnować czasem coś. To jest tak zagmatwane wszystko, że wiesz, dużo rzeczy może pójść nie tak. No, ale tam jakaś koncepcja jest, no, żeby tam coś zrobić. No. Tylko że, no mówię, teraz to jeszcze i tak, to potrzeba pieniędzy. Trzeba pieniążków. Bo trochę się wysuszyłem teraz. Oczywiście nie pomaga to, że zaścisłem YouTube'em i streamami, a się kasa skończyła i nie ma nowej kasy, bo nie ma streamów, bo nie ma filmów. Oczywiście pomogłoby też na przykład znalezienie sobie jakiejś uczciwej, normalnej, prawdziwej pracy, nie? Można od tego zacząć. No, ale no. Kurde, świateł nie widzę. Też nie widzę się. No co to za pomysł? Gdzie tu światła są? Fascynuje mnie, że w Europie, w Stanach mają fajnie, bo mają po drugiej stronie skrzyżowania, nie? I widać wszystko po prostu z auta. No i na chuj żeś tu, kurde, jaka ta nadmiarowa uprzejmość po prostu. Jeszcze mnie zahamowało tempomat, nie? Bo się przestraszył tego gościa tam. Matko jedyna. No i nie widać tego, kurde, sygnalizatora. No stajesz jeszcze przed skrzyżowaniem i trzeba chyba, nie wiem, łeb sobie przez szybę przycisnąć przednią, żeby zobaczyć.